We wtorek, piątego lipca, na terenie Kozienic przeprowadzone były konsultacje społeczne związane z rewitalizacją miasta. Na skwerze w centrum, na terenie Ogrodu Jordanowskiego oraz przy stadionie można było spotkać ankieterów, którzy zachęcali mieszkańców do tego, aby podzielili się swoją wizją Kozienic i kierunków rozwoju miasta. Działania te prowadzone są w związku z przystąpieniem przez gminę do opracowania lokalnego programu rewitalizacji Kozienic w latach dwa tysiące piętnastym do dwa tysiące dwudziestego. Ankieta ma umożliwić poznanie potrzeb mieszkańców zarówno jeśli chodzi o przestrzeń miejską, jak i ożywienie społeczno-gospodarcze. W planach są jeszcze spotkania z mieszkańcami i warsztaty. Na opracowanie programu rewitalizacji pozyskano dofinansowanie ze środków Unii Europejskiej i budżetu państwa. Wysokość dofinansowania stanowiąca dziewięćdziesiąt procent kosztów kwalifikowanych wynosi ponad sto tysięcy złotych. Zadanie zostało dofinansowane w ramach programu operacyjnego Pomoc Techniczna. Więcej informacji zainteresowani znajdą na stronie rewitalizacja kropka kozienice kropka p l.